Proszę Państwa, akurat myślę, że ten plakat, który tutaj widzimy, bardzo ładnie symbolizuje pierwszy dolnośląski, pierwsze dolnośląskie sympozjum pszczelarzy, które odbyło się, proszę Państwa, w Krzyżowej. Odbyło się ono siedemnastego i osiemnastego maja. My z żoną uczestniczyliśmy siedemnastego maja. No, była to wielka dla nas atrakcja, ponieważ pogłębiliśmy swoją wiedzę. Przy okazji kupiliśmy sobie trochę sprzętów pszczelarskich, głównie uliki, ramki, sprzęty takie niezbędne w pasiece, a przede wszystkim masę różnych etykiet do znakowania słoików z miodem. Chcę powiedzieć, że tutaj o błędach w prowadzeniu pasiek, jak również popularne, jak również o chorobach pszczół, wykład pana doktora habilitowanego Pawła Chorbińskiego, profesora Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Proszę Państwa, drugi temat, wychów matek pszczelich na własne potrzeby, techniki poddawania, pan doktor Benedykt Polaczek, Wolny Uniwersytet w Berlinie. Myślę, że te dwa wykłady dały nam, jak również możliwość dyskusji oczywiście, dały nam, bardzo poszerzyły naszą wiedzę i jestem szczęśliwy, że w ogóle brałem udział w tym kongresie pszczelarzy w Krzyżowej. Proszę Państwa, ja wykonałem sobie w oparciu o te wykłady, ale przede wszystkim jeśli chodzi o wykład pana Polaczka z Berlina, taką ściągę, z którą no, chciałbym się ze wszystkimi pszczelarzami podzielić.
Obojętnie, czy zaczynają pszczoły, czy są bardzo doświadczonymi, myślę, że tych parę uwag, które tu są spisane, są bardzo cenne. I proszę Państwa, ta ściąga jest taka bardzo prosta. Proszę Państwa, gdy wychodzi rój, według badań profesora, na wadze ubywa pięć kilogramów. Co to znaczy? To znaczy ubywają pszczoły i miód. I to jest potwierdzone. Drugi temat. Wygryzająca się z matecznika matka jest bez zapachu. Trzeci temat, bardzo cenny. Jeśli jest trutówka, ta trutówka to jest ta pszczoła robotnica, która przejęła jakby rolę matki, ale ponieważ składa jaja niezapłodnione, często po parę jaj w komórce, lęgną się z tego tylko trutnie. Więc y, co zrobić, aby tą trutówkę y, y, wyeliminować? Proszę Państwa, bardzo praktyczna rada. Y, według badań, nie tylko, zresztą powiem później o Maurycym Maeterlincku, Belgu, który badał przy końcu swego życia pszczoły i termity. Ja później troszeczkę więcej o tej książce powiem. On stwierdził, nie matka rządzi ulem. Ul ma swoistą własną demokrację i zawsze wybierze takie rozwiązanie dla ula, które jest korzystniejsze. Proszę Państwa, co zrobić, żeby zniszczyć trutówkę? Najlepiej poddać w ciągu dnia do tego ula matkę, najlepiej dwuletnią czerwiącą, czy jednoroczną czerwiącą. I według badań profesora Polaczka jest yy, prawdopodobieństwo, że ul tą matkę czerwiącą przyjmie w siedemdziesięciu pięciu procentach. To jest taka rada. Kolejny temat. Yy, Pozyskiwanie matek na własne potrzeby z własnej pasieki. Zacząłem y, y, z żoną u siebie to robić, ponieważ bazowałem y, na matkach zakupywanych, y, inseminowanych, naturalnie unasienionych, na trutowiskach. E, I obracam się cały czas y, wokół rasy krainka. Są różne linie, są różne genotypy, ale profesor Polaczek radzi, jeśli chcemy replikować matki na własne potrzeby, to wybierzmy zawsze ul o najlepszych cechach pod względem łagodności, pod względem miodności. I proszę Państwa, tak jak tu na tym plakacie widzimy, nie miód jest najważniejszy. Najważniejsze jest zapylanie. Później trochę powiem o lekach z pasieki, ale proszę Państwa, nie miód jest najważniejszy. I teraz tak, łączenie e, na przykład roi, czy poddawanie matek. Pierwszy temat, łączenie roi. W rojnicy można je połączyć, tylko jeden warunek. Proszę Państwa, pamiętajmy, że pierwszy rój i drugi, który wyjdzie, musimy silnie spryskać zapachowo. Co to znaczy? Sprowadzić obydwa roje do jednego zapachu. To znaczy, ja to praktycznie robię tak. Mam przygotowany w spryskiwaczu kilka różnych wyciągów ziół, począwszy od uspokajających, po miętę, walerianę. Chodzi o to, żeby to był wspólny zapach. Podobnie jeśli łączymy rodziny. Jeśli łączymy rodziny, a jest to bardzo ważne przy drugim przeglądzie przed zimą, który robimy w miesiącu wrześniu, czy pod koniec września. Proszę Państwa, musimy zachować jeden warunek. Rodziny muszą być najedzone. To po pierwsze.
Po drugie, musimy je sprowadzić do jednego zapachu. Musimy je spryskać jedno i drugie. I najlepiej łączyć je tak troszeczkę przed wieczorem, kiedy pszczoły już nie latają i są takie bardziej, nie są podniecone, a poza tym w dni, w które panuje dobra pogoda. Proszę Państwa, co to znaczy dobra pogoda? Pszczoły reagują często na burzę, nadchodzącą burzę. Są podniecone, wyczuwają to. Proszę Państwa, pies ma bardzo dobry węch. Pszczoła ma sto razy większy węch jak pies. Temat poddawania matek. Często kupujemy matki, najczęściej inseminowane, bądź też unasienione naturalnie na trutowisku. Proszę Państwa, zawsze, jeśli to jest wymiana matek, to moja rada jest taka: odszukać matkę starą w pniu, w którym ona jest, zabrać ją przynajmniej na dwie, trzy godziny przed poddaniem matki kupionej. I proszę Państwa, najlepiej a obserwować ul. Kiedy wystąpi już płacz w ulu, autentycznie pszczoły płaczą. Nie mają matki, są poruszone. Proszę Państwa, to najlepiej przed wieczorem właśnie, kiedy już ustaje lot, poddać matkę w klateczce. Techniki są różne. Zawiesza się klateczkę y, i po trzech, czterech dniach sprawdzamy, czy matka, którą kupiliśmy, wyszła. Matki są znakowane. Każdy rok ma swoją barwę, znaczka, który jest przyklejony na korpusie matki. I proszę Państwa, w ten sposób, wydaje mi się, jest to najpewniejsze przyjęcie młodej matki w ulu. Proszę Państwa, jeszcze o produkcji odkładów, ponieważ pan profesor Polaczek bardzo szeroko to omawiał. Oni w Niemczech robią to w ten sposób. Do ulika dają trzy ramki. Jedną ramkę wybierają z bardzo dobrego ula z matecznikiem.
Z czerwiem, z matecznikiem. Jedną ramkę dają z pokarmem, a jedną ramkę, żeby pszczoły miały co robić, dają z węzą. Tak zwane trójki. I w ten sposób produkują odkłady, które później się rozszerzają. Ja robię to praktycznie zawsze troszeczkę szerzej. Daję jedną ramkę z karmą, daję dwie, nawet trzy ramki z pszczołami i z czerwiem. Dobrze w tym, że jeśli jest czerw jeszcze nie zasklepiony, żeby pszczoły miały obowiązek. No i oczywiście daję jedną lub dwie ramki do wyciągnięcia yy, węzy. Proszę Państwa, myślę, że tutaj a to, co y, po prostu z praktycznych rad, to to, co przekazywał a pan Polaczek, to y, y, wydaje mi się chyba najważniejsze przekazałem. No i wreszcie jeszcze jedno, co nam radził. Ja nie jestem zwolennikiem tego, bo to się kaleczy matkę. On twierdzi tak. Twierdzi w ten sposób, że jeśli nie chcemy, żeby z ula wychodził rój, no to wystarczy matce skrócić jedno skrzydełko, na przykład w jednej trzeciej czy, czy w połowie, to ona po prostu nie <laughs> traci możliwości lotu i w związku z tym nie poleci. Akurat ja nie jestem zwolennikiem, my tego nie robiliśmy nigdy, bo w zasadzie to troszeczkę kaleczy się matkę. No ale można próbować różnych metod. To tak, te rady, które <coughs> tak najogólniej, może w innym odcinku przy okazji już szczegółowej powiem troszeczkę o temacie matek zapachowych, a więc tych, które dopiero co wyszły z matecznika. Bo proszę Państwa, nadmienię, że matka leci na trutowisko zawsze w południe, przy wysokiej temperaturze i przy słońcu. Specjalne pszczoły wylatują, rozpoznają trutowisko, przylatują po matkę i w południe matka leci na trutowisko. Średnią matkę zapładnia około siedemnastu osiemnastu trutni. Żeby w pełni, a wypełnić nasieniem drogi rodne matki, A przypomnijmy sobie, jak powstaje matka. Matka powstaje z jaja zapłodnionego tak samo jak robotnica, tylko że robotnica żyje e, powiedzmy e, dwadzieścia dni, a matka żyje nawet kilka lat. Dla, matka jest dwa razy większa od robotnicy. A dlaczego tak? Matka jest inaczej karmiona. W mateczniku mleczkiem pszczelim. I to powoduje, że matka po prostu raz, że morfologicznie się różni od robotnicy, która powstaje też z nasienia, z jaja zapłodnionego, natomiast, proszę Państwa, z niezapłodnionego powstaje truteń. Duży też, trochę bardziej masywny, prawda, bo ma też określoną rolę w rodzinie pszczelej do spełnienia. To matka wylatuje na to trutowisko około siedemnaście osiemnaście razy. I każdy truteń, który ją kopuluje, pozostawia znamię kopulacyjne, jasne znamię kopulacyjne. To zaznacza w swoich badaniach bardzo pięknie a Maurycy Maeterlinck. Y, proszę Państwa, y, to może tyle o tym sympozjum w Krzyżowej. Proszę Państwa, myślę, że tak. Każdy pszczelarz powinien od czasu do czasu e, patrzeć w pszczelarstwo. Akurat ostatni e, numer e, pszczelarza e, pokazuje dwie rzeczy. Oczywiście tutaj a, a, prezydent Polskiego Związku Pszczelarskiego zawsze, a na pierwszej stronie pewne refleksje z pszczelarstwa i z uroczystości i z pewnych a, zaszłości. Proszę Państwa, oczywiście są z wizytą na Litwie, takie są tematy, ale proszę Państwa, najcenniejsze to są porady. Co my mamy robić we wrześniu w pasiece? To jest bardzo ważne. A wyjątkowo ten numer poświęcił dużo nie tylko roślinom miododajnym, które można w internecie kupić i rozszerzyć pasieczysko, ale proszę Państwa, choroby pszczół. Jest bardzo duży artykuł na temat wszystkich chorób pszczół. Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Warto zaopatrzyć się w ten numer, bo proszę Państwa, dzięki temu możemy zapobiegać. My w naszej pasiece akurat już pokarmiliśmy, teraz zaczniemy odymianie co cztery dni preparatem Apiwarol. My w pasiece stosujemy po prostu przemiennie środki przy walce z warozą, bo ta głównie zagraża. My stosujemy ramkę pracy, co znaczy, że kroimy i wyrzucamy. Ja daję rybom w stawie czerw trętowy. To jest mechaniczne zwalczanie, bo głównie na trętowym czerwiu namnaża się Varroa jacobsoni. Proszę Państwa, drugi temat to stosuję paski Bajwarolu. W tym roku stosuję tylko odymianie apiwarolem.